Dobra, Gra o Tron.
In the name of the warrior, I charge you to be brave.
Droga Królów.
In the name of the father, I charge you to be just. In the name of the mother, I
Nie, na razie nie było, czekaj, nie było informacji, że to jest prerenderowane. To, to są, to mogą być po prostu urywki z samej gry.
I charge you to be brave. In the name of the Father, I charge.
Sztucznie wygląda to futro już.
In the name
Ale już jest na plus w porównaniu do Mafii, że włosy i futro się rusza.
of the Father,
Sztucznie to lekko wygląda, ale
I charge you
to ma swój urok.
to be just. In the name of the Mother, I
Ej, dobra, ten kosmyk fajnie wypadł.
charge you
Ale to ma taką graficzkę, taką stylistykę jak y, jakiś Assassin's Creed.
to defend the innocent. Arise, a knight of Rennen's Rest.
Nie powiedziałbym, że słabe światło. Ja bym powiedział, że stylistycznie dobrze wypada tutaj akurat światło.
Arise to defend the
Bo nie masz jednego źródła światła.
innocent.
Trzeba zwrócić uwagę na to, że to jest jednak zima, więc światło się bardziej odbija od ziemi, w sensie od śniegu.
Arise,
Więc to akurat plus jest, że masz dwa źródła światła, a nawet więcej.
a knight of Rennen's Rest.
Też światło nie jest strasznie przerośnięte jak w Dragon Age'u Veilguard było.
Castle Black is the only thing standing between the White Walkers and the Seven Kingdoms.
Ogień w sumie nawet fajnie wyszedł.
We could use your help.
I'm nothing but a northern bastard from a power.
Kurde, ogień wyszedł tutaj <laughs> lepiej niż w Wiedźminie cztery.
We could use your help.
I'm nothing but a northern bastard from a powerless house.
Don't underestimate northern bastards. Someone must gather the support
Ale mi się kojarzy z tym, z tą gierką polską, gdzie szlachcicem mogłeś ten władać.
of the great houses.
Attaining your father's name will be hard. Making your own will be harder. It is up to you to decide which is more worth your while.
Modesty won't get you very far in King's Landing. Do at least try to feign a little arrogance. We find it far more familiar.
O, fajne ten, fajnie wygląda ten tron.
You've seen the White Walkers
Chyba będą same postacie z gry o Tron też.
yourself.
Tak wie, wiesz, że, że z książek.
You know what they can do.
Tam, to, tam ten gostek fajnie mrocznie wypadł.
You've seen the White Walkers yourself. You know what
Fajnie to wypadło, ale też widzę minus. Yy, krew sztucznie wygląda na jego twarzy.
You've seen the White Walkers yourself.
Bardziej wygląda jak jakaś farba niż jaki, jakaś krew.
You know what they can do. They have to be stopped.
To też tak sztucznie wygląda w tym śniegu. Ten śnieg wygląda bardziej jak jakaś ciecz czy coś takiego.
You know what they can do. They have
Tutaj jest bardziej wypadł ten śnieg jak jakaś biała ciecz niż jak rzeczywiście śnieg.
to be stopped.
Ale przynajmniej krwisto będzie. O, ten cios był sztuczny strasznie. Ta krew się dziwnie rozbryzgła.
Winter is coming.
Kurde, z trailerem gry o Tron mam ten problem, że fajnie to wygląda, ale nie wygląda to dobrze w porównaniu do innych trailerów. Pff, jest spoko, ale inne gry przyćmią grę o Tron. Ta gra się chyba nie wybije. Poczekamy sobie, zobaczymy, ale wydaje mi się, że nie będzie tym wielkiego boomu na tą grę. Ale ciekawie wygląda. Są momenty, w którym strasznie sztucznie to wygląda i wygląda, jakby to było ze środka gry. Na przykład ta walka wygląda, jakby była ze środka gry wzięta. Też to nie jest prerenderowany chyba zwiastun. E, co mówiłem? A, że to nie wygląda jak prerenderowany zwiastun. Będzie coś podpisane? Cut Descent, są mobilne platformy. Ciekawie, ciekawie. Nie no, wydaje mi się, że to będzie taki średniaczek właśnie. Dobrze, Cedric, spójrz. To będzie, może być taki średniaczek. Nie widzę nic ciekawego tutaj.
Hard.
Tak jak jakbym miał porównywać, to takie Assassin's Creed trzy w sumie by pasowało. Strasznie spóźniona gierka według mnie po prostu. W dwa tysiące dwudziestym piątym będzie. Nie, przyćmią. Reszta gier przyćmi. Dobra.